Tron Ares. Czy warto na to iść do kina? No tak, znowu trzeba by powiedzieć, to zależy. Ogólnie warto, bo jest to na pewno dobrze zrobiony film. Disneyowski, nowoczesnej e, cyberkulturze. E, z- Kto lubi światełka, ten pokocha ten film, bo jest pełno światełek wszelkiego rodzaju. I nawet e, sceny walki są z taką poświatą, śladem świetlnym tej broni, której używają. Pod kątem efektów to jest naprawdę na, na bogato zrobione, ale pod kątem efektów świetlnych, tak? No ale dużo innych efektów też jest, więc taki cyberpunkowy świat e, cyfrowo-komputerowy przyszłości, roboty, sztuczna inteligencja, normalna, dobra fabuła. I co? No można powiedzieć, to tyle. Dlatego właśnie zapodałem tutaj plakat IMAXa, ponieważ w IMAXie by się to oglądało najlepiej, bo to jest film typowo pod względem tego, żeby doceniać te walory estetyczne, graficzne, ten, ten, ten cały teatr, grę, grę kolorów. Ale oczywiście są też filozoficzne przesłania, są też podróże bohatera, dylematy bohatera i element ludzki, robotyczny. To wszystko jest tutaj dobrze, ciekawie pokazane. Źli, dobrzy, walka, zmagania. Normalny, dobry film, tylko że jeszcze w takiej całej szacie futurystycznej, kolorystycznej, która naprawdę robi porywające wrażenie. Osobiście bardzo dobrze to odebrałem. Można, że, że, że nawet tylko dla kolorów warto to obejrzeć. Ale oczywiście bywa też